Drodzy, znani, znana i kochana siostra Aniela. Niesamowicie sympatyczna, ale także bardzo, bardzo kompetentna, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju potrawy. Gdyby ktoś chciał dowiedzieć się, jak pewne rzeczy smacznie przyrządzić, naprawdę mnóstwo pięknych książek siostra napisała. Ale my o potrawach oczywiście będziemy rozmawiali, ale tak tytułem wstępu, siostro, bo idą święta. No i niektórzy zauważyli, że już jakiś czas temu w Polsce w Wigilię nie ma postu nakazanego. Czyli, że teoretycznie, a nawet praktycznie w Wigilię można mięso zjeść. No i co za tym idzie, niektórzy mówią także jakieś może napoje konsumować. I siostro, ja tak chciałem siostrę zapytać o siostry prywatną opinię na temat spożywania jakichś alkoholi przy wigilijnym stole. Siostra uważa, że powinno, nie powinno. Jakie jest siostry zdanie na ten temat?
Bo to powinni mężczyźni raczej na takie tematy rozmawiać <laughs> i, i, i powiedzieć, ale uważam, że, że jak są czasem takie przyjęcia i wesela bezalkoholowe, to dlaczego y, przyjście Zbawiciela, y, pobożne oczekiwanie na, na Boże Narodzenie ma być z alkoholem? Uważam, że nie powinno być, ale to nie jest jakimś, jakimś przestępstwem, jeżeli, jeżeli umiarkowanie uważają, że, że można tam coś tam po prostu wypić jakieś dobre wino, ale, ale nie jestem za tym i popieram właściwie to, żeby było jednak bez.
Mhm. Siostra, a teraz właśnie te kwestie potraw. Yy, jaka jest siostry opinia? Czy taka szynka na Wigilię to pasuje? Czy tak lepiej?
No już absolutnie.
Ha.
Nawet my, wydaje mi się, że nie powinna w ogóle smakować. To już nie chodzi o, pas, o, o czy pasuje, ale, ale sama, samo ten, na, na sam wygląd już nie pasuje, że
Alkohol nie, szynki nie, czyli mięsa nie. W takim razie, siostro, co się powinno na Wigilię przygotować?
no jest tyle potraw. Przede wszystkim, tak, tak jak mówię, że tradycją jest dwunastu potraw. Ja szykuję nieraz dwadzieścia, nawet ponad dwadzieścia.
Potwierdzam.
Bo licz, na Wigilię, Wigilia ma to do siebie, że wszystko się liczy, każda potrawa się liczy osobno i stąd jest tyle gatunków potraw. Przede wszystkim barszcz z uszkami,
Mhm. Pyszna sprawa. Wykonanie siostry to w ogóle rewelacja.
zupa rybna, zupa grzybowa, żurek z grzybami, To ja mówię to, co ja przygotuję, przygotowuję. To nie, nie chodzi o to, żeby tego było tak dużo, ale żeby był taki, taki wybór, no i smakowo, bo wtedy, wtedy to każdy tego troszkę, tego troszkę i to jest wystarczająco, żeby, żeby nie, nie robić tego dużo, ale żeby było ilościowo dużo.
Mhm. Mhm.
No, żeby to było takie urozmaicone. Króluje zawsze na Wigilię karpie najbardziej. Ryba po grecku, ryba pieczona, kapusta z grzybami, yy, pierogi,
O, ja pierogi uwielbiam.
no, pierogi
Tu, tu w seminarium jadłem takiej ilości.
pracochłonne, ale Wigilia zaangażować można w całą rodzinę.
Mhm.
I, i rodzice, i dziadki, babcia, yy, także dzieci przede wszystkim przy, przy ozdabianiu, przy, przy nakrywaniu, przy, przy takich, takich, takich pracach. Każdy by ubieraniu choinki czy stroików, to wszystko, każdego można zaangażować, żeby wszyscy mieli wkład i potem się cieszyć i to, to siedzenie przy tym stole, ta radość nie tylko z jedzenia, ale z całej oprawy, z tego piękna jest, no, tru-, nawet trudno określić, jakie to jest piękne i, i wspaniałe.
Mhm. Pewnie. Siostro, ale ja tak pamiętam w seminarium, że zawsze potem na Wigilię mieliśmy jakąś taką opcję deserową. Co można zrobić takiego słodkiego, wigilijnego?
Przede wszystkim idzie kompot ze suszu. To jest też tradycja taka. Pierniczki, makowiec. To to, co, żeby nie ciasto było, ale taki przedsmak tego, tego ciasta. Pierniczki małe, duże pierniki krakie, krojone, no i przede wszystkim, no i makowce.
Mhm.
Makowce mogą być i takie zawijane, to takie według uznania.
Mhm.
To ja tak podaję właściwie takie, takie na deser, owoce. Jeszcze szczególnie zwrócę uwagę, że na makówki, bo są tak, makówki, kutia też. Ale czym się różni kutia od makówki? Makówka to jest na samym maku i na chałce, takie cieniutko krojone i to zalewa się, przekłada się ten, ten, ten przyprawiony mak. To jest na to specjalny przepis. A kutia jest, jest też bakalia, to jest coś podobnego, tylko to jest taki pęcak, taka, taka pszenica. I to się, to się po prostu gotuje długo i, i przyprawia.
Siostro, a jest jakiś taki prosty przepis wigilijny, który mogłaby tak siostra nam tutaj zaproponować? Bo tu niektórzy z widzów tak będą myśleli, jest Wigilia, tyle potraw, ludzie. Co ja z tego zrobię? To może jakaś taka najprostsza, a smaczna.
O, jeszcze dodam, jeżeli chodzi o ciasto, to jeszcze keksy.
O, to jest dobre.
Keksy są też takie bożonarodzeniowe. I może dobry, na dobry keks to mogę po prostu wam dać przepis wszystkim słuchającym, bo to jest rzadko, rzadko jest w, w jakimś przepisie, a bardzo łatwy do zapamiętania. dwadzieścia pięć deko mąki, dwadzieścia pięć deko cukru pudru, dwadzieścia pięć deko masła, pięć jajek, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. I, i, i wtedy tak żółtka ucieramy, y, ucieramy z cukrem pudrem, dodajemy mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i całe pianę ubijamy, ale jeszcze tam idzie też dwadzieścia pięć deko bakali. I w to orzechy, skórka pomarańczowa i rodzynki. I to wszystko mieszamy. Na samym końcu delikatnie pianę. Keks jest przepiękny i jest tak smaczny i pięknie wygląda i można go upiec tydzień wcześniej i, i, i te, mieć taki, jak jest piernik ciemny, a to jest jasne, tak można sobie po prostu, kolorystyka też dużo robi. Oczywiście najpierw, co by trzeba było powiedzieć i od tego zacząć, że trzeba się wewnętrznie na takie święta Bożego Narodzenia przygotować. I do tego służy nam adwent, roraty. I pamiętam nawet z dzieciństwa, kiedy dwa kilometry się szło do kościoła, jeszcze raniutko, ciemno i, i tak z każdej wioski, bo ja pochodzę z wioski, z każdej wioski szło, widać było, jak, jak idą ludzie z lampionami. No i to, to jest przede wszystkim takie, takie, takie duchowe przygotowanie, to jest, to jest ważne, żeby rozplanować sobie ten czas i, i, roz, i pracę i to wszystko wcześniej, to poukładać, co można wcześniej zrobić, żeby nie było takiego y, pośpiechu, zniecierpliwienia, takiego, y, takiej nerwowości w domu. Także wszystko poukładać, jeden dzień to, drugi to, tak, także to pięknie, ładnie można zrobić i przygotować się i wewnętrznie, i, i zewnętrznie też tak to, co się da wcześniej.
Mhm.
Siostro, ale no dla wielu rodzin Wigilia to jest czas takiego bycia właśnie w najbliższym gronie. Takie święta typowo rodzinne. No, siostra e, jest tutaj cudowną siostrą zakonną. E, no i takich najbliższych, e, takich jak typowo się z bratem, siostrą czy z mamą, tatą, no siostra nie ma. W związku z tym, e, czym dla siostry jest Wigilia? Czy to jest takie święto bardziej duchowe, w którym właśnie siostra bardziej przeżywa tą radość z Bożego Narodzenia, czy jednak właśnie te więzi zakonne są na tyle mocne, e, że czuje siostra się tutaj właściwie jak w rodzinie i gdzieś ten element rodzinny też jest bardzo odczuwalny?
No przede wszystkim święta Bożego Narodzenia to jest święto duchowe, swoje, wewnętrzne, ale to są święta rodzinne. Boże Narodzenie to jest święto rodziny. I tutaj no, jest się w klasztorze, to jest wspólnota, to jest rodzina, druga rodzina. I to jest, nie ma znaczenia. Zresztą jak ludzie świeccy, czy powychodzą za mąż dzieci tego, też nie wszyscy się zbierają. Nie ma możliwości, czy, czy, czy nie ma takich odległości czasem są, są dalekie i każdy, każdy tworzy już rodzinę osobną i, i każdy w tym, w tym powinno się za, za tego nie. Choć jest taki zwyczaj, że, że się zjeżdżają, póki rodzice żyją i tego, ale jeżeli chodzi o życie zakonne, to to wspólnota jest naprawdę, jest tego, to jest taka duch włożony w, w też w, to, w tą wspólnotę, która, którym się jest.
Mhm.
I trzeba tak, tak się czuć i tak wszystko przygotować i zrobić, żeby każdy czuł się tak jak w rodzinie.
I tego wszystkim życzymy. Siostro, takie pytanie już na koniec. Choinka żywa czy sztuczna?
No żywa chyba, no. Sztuczna nie pachnie. <laughs> Jeden, jeden taki wielki plus tej sztucznej to jest to, że się nie sypie.
No.
Ale, ale tak, ale, ale takie te żywe to są naprawdę takie, takie no i piękne i naturalne.
I na kilka lat.
To jest to wszystko to, co jest naturalne i to, co jest takie wypracowane swoje, nie to, że się kupi, postawi, to, a tak to trzeba iść do leśniczego albo do lasu, albo coś, coś to kosztuje, nie? No to jest, to jest, to jest piękne. No i to jest bardzo wartościowe.
Widzicie, taka jest siostra opinia, ale oczywiście, żeby nie było, że ci, którzy mają sztuczne, robią coś złego. Po prostu tutaj pełna dobrą.
No choć sztuczne też są ładne.
O, o, zdecydowanie.
No.
Teraz y, są niektóre temperatury w mieszkaniach, czy coś, to rzeczywiście jest, ale ja doradzę, jeżeli się ma sztuczną, świeżą choinkę. Trzeba ją wstawić po przyniesieniu, ucięciu doła, dolnej części kory, włożyć do wody i dolewać wodę i tego, to ona nawet puści takie, takie igły i w kuchni, jak ja zawsze tak postawię, to mi urośnie jeszcze.
Widzicie, drodzy, to jest właśnie nasza kochana siostra Aniela, ekspertka do spraw duchowych, kulinarnych, a nawet choinkowych. Siostro, bardzo dziękuję za tą rozmowę.
No ja też dziękuję. No bardzo mi miło i w ogóle cieszę się, że mogę się podzielić y, takimi swoimi doświadczeniami czy swoim y, zainteresowaniem. Ja kocham to, co robię, a to, co się, jak się kocha, to się wkłada w całe wszystko w to i to czasem może ktoś pomyśleć, że to jest trudne, że to jest, ale dlatego jak, jak co kocha, to nie jest trudne.
Widzicie, także wszyscy, którzy czujecie powołanie do bycia siostrą zakonną, popatrzcie. Siostra w zakonie lat tyle, tyle, tyle.
No tak szkoda, że nie, szkoda, że jest taki czas y, braku powołań, bo to można naprawdę pięknie, pięknie i ładnie żyć i, i, i udzielać się i, i dla Pana Boga nie tylko, ale i dla ludzi.
Widzicie, także drogie. Hmm. Także do wszystkich dziewcząt.
Tym bardziej, że nasze zgromadzenie jest takie międzynarodowe i, i takie mm, wszechstronne, to, to, to bardzo, bardzo tego można się zrealizować pod każdym względem, w każdym zawodzie. Właściwie ja, ta, ja pracuję, ja mówię, zawsze mówię to, kiedykolwiek coś y, mówię, to mówię, że to jest takie powołanie podwójne. Jedno do życia zakonnego, a drugie to jest powołanie do apostolatu. I to jest to, co robię, uważam, że, że to jest najlepsze, że to, że to jest jakimś przeznaczeniem moim i, i robię to jak najlepiej, jak potrafię i jak umiem.
Także drogie wszystkie panie, dziewczęta czujące <clears throat> powołanie do życia zakonnego, jeżeli chcecie być po wielu latach tak radosne, z taką ogromną tutaj miłością emanującą, polecamy. Nie bójcie się, idźcie tą drogą zakonną. Siostro, jeszcze raz ogromnie dziękuję wszystkim widzom Bożego błogosławieństwa na ten czas świąt. No i wszystkiego, co Boże, to i niech to dzieciątko, które się narodzi, daje wam mnóstwo szczęścia i radości.
Ja też się przyłączam do tych życzeń i oby, oby wszystko jeszcze jako dodatek do tych życzeń, żeby wam się wszystko udało i pięknie i wszystko smakowało.
Pozdrawiamy serdecznie. Szczęść Boże.